Dobra, już mogę grać. I dobra. To tak. Patrzcie, co ja robię. Tak. Tak. Dokładnie. Don. I teraz za chwilę powinniśmy być w stanie mieć tutaj gracza dodatkowego. O ile przyjmie zaproszenie moje. Może ja jej napiszę. Essentials to jest ten mod, który pozwala na granie ze znajomymi. Tak jakby na swoim własnym tym. Na swoim własnym... O Jezu, nie dostałem zaproszenia, czekajcie, coś mi tutaj nie zadziałało. A, muszę tu kliknąć, dobra. Jezu, sorry, głupi jestem. Teraz powinno działać. Można zrobić taki jakby... O, ścina. I już jest git. Tak? Czy jeszcze nie? Pewnie dopiero dołącza. Proszę, żeby to działa. O, działa. Widzicie? Kozackie, nie? Ale mi się morda cieszy. To ogarnąłem. Teraz gdzie ona jest? A, ona tutaj kończyła ostatnią gierę. Siema. Słyszysz mnie? To jesteś wyciszona. Byś musiała przełączyć ten tryb gadania, wiesz? No. Tak, dobrze. Dobrze, wszystko, u mnie wszystko działa. Ja cię tu może oświetlę, żeby cię potwory nie zabiły.
Dobra, okej, dopiero się połączyłam, okej.
O, dobra, jesteś super.
U mnie to 3 razy wolniej działa, ale dobry wieczór ponownie.
Zapomniałem. Zaś ci mikrofon syczy jak to.
No, standard, momencik.
<laughs> No, standard, momencik. Czemu ja przeczytałem twoje imię i nazwisko, bo może jakby w nazwie YouTube'a, co nie, swojego? Przeczytałem, jakby to był nick jakiś. <laughs> Sorry. No ale wiesz, najlepsze mi się zdarzyło nawet, także. A, to jest to moja wioska. To moja wioska.
Jak już tu jesteś, to wiesz, zachęcam do zasubskrybowania, bo jeżeli lubisz tego typu content, to o kurde, powiem ci, więcej go tu jest. I będzie. Także polecam bardzo, bo nie mam miejsca już. Zebranie tego. Jest kolejne trochę więcej. Czy wy się może chcielibyście zaprzyjaźnić ze sobą bardziej? Czy raczej tak niekoniecznie? Łóżek macie wystarczająco. Dobra, pierwszy deal zrobiony. Kozacko. Teraz z tobą już wymienię za wszystko. I bym wam wyrzucił może tutaj tego chleba. No, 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 pozbierajcie i teraz się rozmnażajcie. Z tego co pamiętam, to właśnie tego potrzebuję. O, no, pięknie. Teraz zaś nie wyjdę stąd. Dokładnie. Jaki IP? A to nie jest serwer. To jest mój świat prywatny. Tylko no, jakbym udostępniał dla jednej osoby so far. Żeby mi tutaj pomogła. A chyba, że chcesz moje IP domowe, to... No... No niechętnie, niechętnie podam, nie? Please. By the way. I kurde, Please mnie odwiedził, patrzcie widzowie. Czy ja już jestem popularny w tej chwili? No. To by wskazywało na to, że jestem popularny. Ale kozacka sprawa. Ach. Ja też muszę napisać w opisie filmu, że jeżeli ktoś chce, żeby było widać jego subskrypcję, że wszyscy by widzieli, że ta osoba zasubskrybowała, to i trzeba mieć publiczne subskrypcje włączone. Też pamiętam, o to było ten, że no, zasubskrybowałem, ale nie wyświetliło się. No i się nie wyświetli tak długo, jak się nie ma publicznej subskrypcji. A to można ustawić sobie w ustawieniach konta. Także polecam. Mega przydatna sprawa. Uda mi się zajść, tak żebym nie widział.
Siema.
Dobry wieczór, zapraszam zobaczyć.
A co zrobiłaś? Co zrobiłaś?
Ogólnie zwierząt jeszcze nie ma, ale przygotowałam już, myślę, że wszystko.
Tak? Tak? Dobra, to chodź.
Także no.
Ej, to...
Oczywiście pewnie jeszcze będzie dużo, nie wiem, co tu się stało z tym drzewem, ale to chyba twoja rola.
Fajne. Zarąbiste. Ej, kozackie fest.
No i tam w środku się pewnie to jakoś rozbuduje, coś tam się porobi, no ale na początek wystarczy.
Ty, ej, mega fajne. Podoba mi się bardzo, bardzo, bardzo.
Także idę teraz szukać zwierząt, żeby jakoś tutaj teraz to wypełnić.
Dobra, ale to ja bym jeszcze musiał pójść po... Bo ja ogólnie chcę zrobić takie fajne, wiesz, taki murek dookoła tego cały, taki, nie? A z tego, z mangrowa. Zobaczcie, to takie fajne drzewo.
No dobra, jak na razie tutaj to drzewo, co tutaj stoi, dam tabliczkę, żeby tego nie ścinać, bo to mi tutaj <laughs> zamyka wszystko.
Dobra. Ale to i tak tu wyjdą, wiesz o tym. W tym miejscu.
Jak to?
To tu wyjdą. Musiałabyś to posadzić właśnie w tym miejscu dokładnie. <laughs> Ej, ale ładne, no. To trzeba przyznać. Ocencie, widzowie. Jak wam się podoba. Patrz, co mam w ogóle. Patrz, co przyniosłem, patrz, co przyniosłem, patrz, co przyniosłem. Tylko nie niszcz tego, bo nie pozyskasz tego z powrotem.
Co to? Aha, dobra. <laughs> Okej.
I też mam to.
Okej.
Także no. Mamy coraz więcej fajnych rzeczy. No i nie wiem, jeszcze może to cię zainteresuje, patrz. To. Tam jak jest to... O właśnie, to dobrze tam idziesz, to dokładnie o to mi chodziło. Człowiek, to jest nasz kolejny glacjer. Tak. O nie! Ty i... Krzywdę mu zrobię, patrzcie. Walnąłem dziecko. O, dziecko walnęło mnie. Wczoraj w ogóle przegrałem z młodszym kuzynem a w lotki, bo <laughs> się zagapiliśmy ze starszym kuzynem i ten, i <laughs> rzuciliśmy mu 75 w jednej turze przypadkiem. Także no.
Nie polecam dawać forów dzieciakom. To się jeszcze poczuje i co? Wróciłaś? Dobra, spoko, spoko. O! Gunpowder, papier, ale to nie potrzebuję. Feather Falling 3 to jest fajne. Ale nie potrzebuję. Unknown map. <laughs> Jestem blisko. I to jest gdzieś w tą stronę. Well, I guess, że zostawiam to w takim razie i to, biorę tylko to i to. No. Powinna być jeszcze jedna skrzynia. O, właśnie. Tak. Jeszcze jedna skrzynia. O, diamenty. <laughs> Żelazo, kurde, no żelazo biorę akurat. I to wie, kiedy mi się skończy ten toporek, nie? Spoko, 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 spoko. Zawsze to samo. Człowiek rozkopie połowę tego miejsca. Tego i tak nie będzie. A, jeszcze łopata mi poszła. Dobra, walić to. Ja mogę wziąć. Sorry. Znowu sorry. 9-9, właśnie. A teraz to ja w ogóle zgubiłem jakby ten, wiesz? A gdzie to pisze? A, dobra, już wiem, gdzie to jest. 0. I patrz, jestem na X idealnie i jest 9-0. Chyba że... No nie, nie ma tego tutaj. What the... No jaki scam? Co jest? Bo ten 9-9 się odnosi jakby do... tego. Patrz, zaś zgubiłem, gdzie to piszę. Ja nie wiem, jestem ułomny? 909. O, właśnie. Gdzie to? Tutaj 9.
To powinno być w tym miejscu. <laughs> Jest. <laughs> O, diamenty. Dużo żelaza i oczywiście Heart of Sea. Akurat to biorę. To się przyda mega bardzo. Frustracja. Level expert. Dobra, wywalam tą mapę, jednak nie potrzebuję jej. 3 diaxy mamy z tej wycieczki. Fajnie, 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 fajnie. Nie mogę. To jest czosnek. To jest czosnek. No i czosnek zniszczyłaś. Ech. Nie wiem, jak ci się chce, co nie? To możesz pójść, popróbować coś pokopać w jaskini jakiejś.
No.
To zbroję sobie zrób.
No właśnie. Potrzebowałabym coś.
A crafting jest, nie?
No.
Dobra.
Ja wiem. Nie wiedziałam, czy się nie wkurzysz, że ci zabieram twoje cenne żelazo.
A o co ja bym się miał wkurzać? Jezu, gramy tu razem, nie?
Dobra.
Jakbyś mi zrobiła 50 zbrojek żelaznych, tak o, z dupy, no to bym się denerwował.
<laughs> Tak mi z klikiem, wiesz co, czapek ci 15 zrobiłam.
Tak. Ach.
Co to?
Kupa. Nie, nie, nie niszcz mi tego! Czemu ty mi to niszczysz?
Co ty robisz?
Zobaczysz, jak skończę budować.
Jak stawiasz tu KERFUSIA, to trzeba było mówić.
Dlaczego powiedziałeś, że KERFUŚ jest zrobiony z gówna?
<laughs> Nie no, obsydian tu stawiasz.
Ej, ładnie to wygląda na tych shaderach. Ja pierdzielę.
A dlaczego to zrobiłeś?
Anulowałem ci fall damage, dostałabyś obrażenia większe. Nieważne. I...
Dobra. To powinien być 30 poziom enchantingu. Zobaczymy za chwilę. Mam 33 poziom akurat, super. I teraz widzowie, tutaj przyjdzie takie drzewo. Ogromne. Customowe oczywiście. Muszę się w końcu nauczyć budować drzewo, więc zrobimy to. Ale to już zrobię po live, bo ja muszę powoli kończyć ogólnie. Także niestety. Tu się już będę zwijał. Wydaje mi się, że zrobiliśmy dzisiaj fajnie. Fajnie dużo rzeczy tak naprawdę. Okej. Teraz. Widzisz, co tu jest? Widzisz to?
No, widzę.
Tu będzie enchanting table, co nie? I nad tym całym będzie customowy ten.
No.
Customowy, jak się nazywa? Customowe drzewo. I ono będzie na łańcuchach trzymało te bookshelfy.
To teraz to zrób, to będzie git.
No stąd będzie drzewo szło, fajne, takie duże. Ale też zrobię po tym, po live'ie, bo za chwilę będę kończył, także.
Okej, okej.
No nie, to się tak powtarza bardzo. Kurde no, ale dobra. Zobaczcie, czy to w ogóle będzie działać. I jest poziom 30. Super. No to teraz będzie tylko potrzeba popracować nad tym, jak to wygląda. Dołożyć troszeczkę biblioteczek wyżej jakiś. Trochę dalej też. I zrobić dla to drzewo. Dobra widzowie, jestem zadowolony z tego, co dzisiaj wyszło. No co, ja wam dziękuję za oglądanie. Będę się zbierał, bo muszę coś do zrobienia jeszcze do zjedzenia zrobić. A no i co? No i siema. Cześć.